24, bardzo pamiętny. I były to jeszcze czasy Królestwa Polskiego, drodzy Państwo. I wtedy, jak jeszcze TVO nie było pana Korczarowskiego, to ja zostałem zaproszony do tej telewizji TVO. I tam byłem ja, był pan Karol Nowacki, był prowadzący, był pan Jarosław Kaczyński, wielki Polak, ówczesny, lecz nie jest w tym momencie nie jest wielkim Polakiem dla mnie, lecz przez wielu był i jest nadal uważany za wielkiego Polaka. No i co jeszcze? I wtedy naprawdę ludzie zaczęli się mnie dopytywać o tego Megawęża 9. I drodzy Państwo, tyle lądowań na Księżycu było, ile minimum było tyle lądowań na Księżycu, ile Megawąż 9 razy zrzuca skórę w ciągu dnia, a maksymalnie tyle, ile w ciągu 2 lub 3 dni. I proszę sobie to zapamiętać, ponieważ na tej podstawie będą Państwo mogli zrozumieć, ile czasu Megawąż zrzuca skórę i ile jest lądowań na Księżycu. Dodatkowo orbit, wtedy ja powiedziałem, bardzo zresztą słusznie, że to są gumy, a nie jakieś tam nie wiadomo co. I zresztą miałem rację, bo nawet prowadzący nie umiał wytłumaczyć, co to jest orbit, a ja uznałem, że właśnie i miałem rację, jednak dowiodłem swojego i jestem obecnie prezydentem i właśnie, i życie, po prostu, no życie, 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 Megawąż 9 życie.
Dobrze, na szczęście tutaj widzowie będą mieli okazję sobie zapamiętać te słowa, ponieważ transmisja jest nagrywana. Jeszcze przeczytam tutaj jeden SMS, cytuję: co pan sądzi o tym Niemcu, co chciał zostać prezydentem i mu się nie udało, pseudonim Mossadu Srajsung.
No, on ogólnie był dużym zagrożeniem. Nawet były takie plakaty, jestem zagrożeniem, ale myślę, że on już nie będzie kandydował więcej.
Dobrze. Co pan zamierza jako prezydent Rzeczypospolitej zmienić w polityce zagranicznej Polski?
Moja pierwsza wizyta, tutaj już Państwu zdradzę, o ile się uda. Oczywiście wszystko na ten moment z władzami innego państwa mam ugadane. Będzie wizytą w Moskwie, drodzy Państwo, ponieważ chcemy zakończyć konflikt między Polską a Ukrainą. Przepraszam, Polską a Rosją. Dlatego będziemy właśnie, będziemy w ten sposób działać.
Dobrze, a co pan sądzi o funkcjonowaniu polskich kolei i co by pan mógł zmienić podczas swojej kandydatury?
Co ma prezydent do kolei? Ja będę siedział na stołku, ja będę podpisywał ustawy, ja będę uczestniczył w obradach parlamentu, lecz nie widzę sensu tutaj zmieniania za bardzo czegoś w drodzy państwo, w kolejach polskich, które myślę, że raczej nie zmienią swojej prędkości przez moją kandydaturę.
Mamy jeszcze tutaj SMS na linii. Imperialistyczno-kapitalistyczny Zachód czy bratni naród rosyjski? Pytanie do pana.
Ja wybieram Polskę.
Dobrze. Czy chciałby pan startować w następnych wyborach prezydenckich?
Ależ oczywiście, jeśli będzie taka wola partii, żeby wystawić takiego obywatelskiego i niezależnego kandydata jak ja, no to oczywiście.
Dobrze, rozumiem. Jest jeszcze jakieś pytanie, jakiś SMS? Ponieważ jeśli owy się nie pojawi przez minutę, to będziemy już kończyć. O, tutaj przyszedł już SMS na linii. Do pana prezydenta. Kto miałby zostać królem według pana, jeżeli doszłoby do zmiany konstytucji?
Wydaje mi się, że prezydent.
A czy
Lecz nie wykluczam, że byłyby wtedy potrzebne również wybory czy referendum co do tej zmiany konstytucji, ponieważ umówmy się, jest to rzecz ważna i poważna.
w takim wypadku wolałby pan sukcesję dynastii, czy tak zwaną wolną elekcję?
Wydaje mi się, że jednak dynastia, ponieważ w wolnej elekcji występują takie rzeczy jak obcokrajowcy, chyba żeby było to na jakichś zasadach, ale wtedy by się to nie różniło praktycznie niczym od dożywotniej prezydentury. A dynastia ma sobie do siebie to, że tutaj będą różne konszachty, kto wie, ten wie, i będzie jeden czysty ród.
Dobrze, tym akcentem zakończymy. A nie, przepraszam, mamy jeszcze jeden SMS. Czy należy zmienić konstytucję dokładnie? Czy należy zmienić konstytucję dokładnie ślubowanie na prezydenta przez dodanie? Tak mi dopomóż Megawąż 9.
Można by było, nie wykluczam tego. Jest to dość ciekawe wyjście, nie oszukując się.
Dobrze. Tym akcentem zakończymy. Był z nami pan prezydent Witold Maltase. Dziękujemy za gościnę. Również był z nami pan premier Włodzimierz Loterski. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia.